Antarktydę odwiedziła zaledwie garstka osób, a praktycznie wszyscy z nich byli naukowcami lub ludźmi odpowiedzialnymi za zaopatrzenie. Jednak wśród nich znalazł się również komik. Polak Michał Leja w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku prowadził trasę stand-upową o nazwie Komik dookoła świata, w której odwiedzał ze swoim programem artystycznym kraje z każdego kontynentu na Ziemi, a jeden z jego ostatnich występów zwieńczającą całą trasę odbył się na tamtejszej stacji badawczej. Pod masywnymi pokrywami lodowymi Antarktydy znajduje się ponad czterysta jezior subglacjalnych, utrzymywanych w postaci płynnej dzięki ciepłu geotermalnemu. Największe z nich, jezioro Łastak, jest ukryte pod warstwą lodu o grubości trzech kilometrów i pozostaje odizolowane od świata zewnętrznego. Pustynie kojarzą nam się z gorącym klimatem i niekończącymi się piaskowymi krajobrazami, jednak Antarktyda przełamuje schemat tego wyobrażenia. Choć pokryta w całości lodem, z technicznego punktu widzenia jest pustynią, której opady sięgają mniej niż dwieście milimetrów, co jest podobnym poziomem do tego, jaki notuje się na Saharze. Antarktyda jest jedynym kontynentem na świecie, gdzie żadne państwo nie sprawuje suwerenności. Jest chroniona przez Traktat Antarktyczny podpisany w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku, który zabrania eksploatacji surowców oraz ustanawia, że kontynent ten jest wykorzystywany wyłącznie do celów naukowych. Antarktyda jest źródłem największych gór lodowych na świecie. Największa zarejestrowana góra lodowa, B piętnaście, miała powierzchnię aż jedenastu tysięcy kilometrów kwadratowych. Jeżeli trudno to wam sobie wyobrazić, to pomyślcie o dryfującej kupie lodu wielkości Jamajki. Ponieważ Antarktyda znajduje się wokół bieguna południowego, nie ma przypisanej strefy czasowej. Stacje badawcze stosują różne strefy czasowe, często związane z krajami, z których pochodzą ich pracownicy lub z których dostają dostawy. Antarktyda jest miejscem, gdzie notuje się jedne z najsilniejszych wiatrów na świecie, znane jako wiatry katabatyczne. Mogą one osiągać prędkość do trzystu dwudziestu kilometrów na godzinę, co jest porównywalne do siły, jakimi dysponuje huragan. W tysiąc dziewięćset jedenastym roku dwóch odkrywców, Norweg Ronald Amundsen i Brytyjczyk Robert Falcon Scott, rywalizowało o to, kto pierwszy dotrze na biegun południowy. Amundsen dotarł tam jako pierwszy czternastego grudnia tysiąc dziewięćset jedenastego roku, podczas gdy Scott i jego zespół tragicznie zginęli w drodze powrotnej. Na tym kontynencie znajdują się tak zwane suche doliny, które są jednym z najsuchszych miejsc na Ziemi, gdzie od milionów lat prawie nie pada deszcz. Jest to także jedno z miejsc na Ziemi najbardziej przypominających krajobraz Marsa, dlatego NASA używa go do testowania sprzętu i badań marsjańskich. Antarktyda to jedno z najlepszych miejsc do poszukiwania meteorytów, które są dobrze zachowane dzięki zimnym warunkom i kontrastowi czarnej skały na tle białego lodu. Naukowcy znajdują tu regularnie meteoryty pochodzące z Księżyca, a nawet Marsa. W lecie na Antarktydzie można zaobserwować zjawisko pomarańczowego lub zielonego śniegu, które jest efektem zakwitu mikroalg rosnących na pokrywie śnieżnej. Te algi przystosowały się do zimna i pojawiają się w cieplejszych miesiącach, tworząc niezwykłe kolorowe plamy na lodzie.
Populacje pingwinów na Antarktydzie, zwłaszcza pingwinów cesarskich i Adeli, są dokładnie monitorowane, ponieważ ich liczebność i kondycja stanowi wskaźnik zmian klimatu. Spadek populacji pingwinów może wskazywać na zmiany w ekosystemie, w tym dostępność pokarmu i zmiany w lodzie morskim. Antarktyda dostarcza naukowcom unikalnych próbek rdzeni lodowych, które sięgają setek tysięcy lat wstecz. Analizując te rdzenie, można odczytać historię klimatu Ziemi, zmiany poziomu gazów cieplarnianych, a nawet warunki atmosferyczne, jakie panowały podczas ery dinozaurów. Jeżeli warunki powietrza w dużych miastach mocno ci doskwierają, rozważ przeprowadzkę na Antarktydę. Badania przeprowadzone na Antarktydzie wykazały, że powietrze tam jest najczystsze na świecie, głównie z powodu oddalenia od obszarów przemysłowych i braku zanieczyszczeń powietrza. Choć brak pożywienia i morderczy mróz może zniechęcić większość z Was. W dwa tysiące czternastym roku naukowcy przebili się przez niemal kilometr lodu Antarktydy, odkrywając mikroorganizmy w jeziorze Whillans, czyli ekosystem istniejący w kompletnej izolacji od reszty świata przez tysiące lat. Bez dostępu do światła słonecznego organizmy te nie czerpią energii z fotosyntezy, lecz rozkładają związki chemiczne, głównie metan i siarczany, które unoszą się w lodowatej wodzie. Morze Rossa u wybrzeży Antarktydy to kluczowa autostrada migracyjna dla wielorybów, gdzie każdego roku przemierzają tysiące kilometrów, przyciągane obfitością kryla i innych organizmów morskich. Ten obszar stanowi jedno z największych morskich chronionych miejsc na świecie, zabezpieczające migracyjne trasy tych olbrzymich ssaków przed wpływem człowieka, a pływanie w tamtych rejonach jest mocno ograniczone. Lodowce Antarktydy czasami przybierają szkliste, niebieskie barwy przypominające szkło. Dzieje się tak, gdy lód staje się bardzo gęsty i nie ma w nim powietrza, przez co światło przenika przez niego, nadając mu krystaliczny, niebieski odcień. Antarktyda ma największą masę lodu na świecie, stanowiącą aż sześćdziesiąt procent całej świeżej wody na Ziemi. Gdyby ten lód stopniał, poziom światowych oceanów mógłby wzrosnąć około pięćdziesiąt osiem metrów. W głębokich lodowcach Antarktydy znajdują się zamrożone bąbelki powietrza, które pochodzą sprzed tysięcy lat. To dosłownie kapsuły czasu, które przechowują atmosferę sprzed wieków. Dzięki analizie tych bąbelków naukowcy mogą poznać historię klimatu na Ziemi, odczytać dawne zmiany temperatur i odkryć, jak wyglądał skład atmosfery w odległych epokach. Belgica antarctica, mały nielatający owad, jest jedynym lądowym organizmem stałym na tym kontynencie. Choć mierzy tylko kilka milimetrów, przetrwał miliony lat w ekstremalnych warunkach. Na wyspie South Georgia, nieopodal Antarktydy, znajduje się jedna z największych kolonii pingwinów cesarskich na świecie. W niektórych miejscach kolonie te mogą liczyć nawet kilkaset tysięcy osobników.
Na Antarktydzie pod grubą warstwą lodu ukryte są góry, które porównuje się do Alp. Są one praktycznie nietknięte, a ich wysokość jest szacowana na około trzy tysiące metrów. To szkocki kartograf John George Bartholomew w latach dziewięćdziesiątych dziewiętnastego wieku jako pierwszy użył nazwy Antarktyda na określenie kontynentu, który znamy dzisiaj. Mimo że nie istniały dowody na jego obecność aż do dziewiętnastego wieku, już w trzysta pięćdziesiątym roku przed naszą erą Arystoteles użył słowa oznaczającego naprzeciwko biegunów, przewidując istnienie lądów na południu. W lodach i skałach Antarktydy znajdują się bogate złoża minerałów, takich jak miedź czy złoto, a nawet diamenty. Jednak zgodnie z traktatem antarktycznym ich wydobycie jest zakazane, aby chronić naturalne środowisko kontynentu. Chociaż Antarktyda jest ekstremalnie surowa, dla miłośników ptaków stanowi niesamowitą oazę. W sezonie lęgowym można tam obserwować ogromne kolonie ptaków morskich, takich jak petrele śnieżne czy burzyki, które wracają tam każdego roku. Włosko-francuska stacja badawcza Concordia jest jedną z najbardziej izolowanych placówek na świecie. Jej warunki są podobne do tych na Marsie, bo jest tam zimno, sucho i ograniczona ilość tlenu. Jest to idealne miejsce do badań nad przetrwaniem człowieka w warunkach zbliżonych do kosmicznych. Pod powierzchnią lodowatych wód Antarktydy odkryto aktywne wulkany, które regularnie wyrzucają z siebie ciepło i gazy, wpływając na tamtejsze ekosystemy. Uwalniana energia termiczna stwarza dogodne warunki dla rozwoju ekstremofilów, organizmów zdolnych do życia w wysokich temperaturach i w obecności toksycznych gazów. Na powierzchni, blisko wybrzeża Morza Rossa, znajduje się również Mount Erebus, jeden z nielicznych wulkanów na świecie z jeziorami lawy. W antarktycznych skałach naukowcy odkryli skamieniałości organizmów sprzed pięciuset milionów lat, co świadczy o istnieniu życia na tym dziś lodowatym kontynencie. W tamtym okresie Antarktyda przypominała wilgotne tropikalne środowisko z bogatymi ekosystemami morskimi i lądowymi, gdzie panowały sprzyjające warunki dla rozwoju roślin i prymitywnych organizmów. Te skamieniałości obejmują zarówno koralowce, jak i trylobity, które kiedyś zamieszkiwały ciepłe, płytkie wody.